Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej prezentacji. Piękna maszyna marki Joskin, rozrzutnik sześćdziesiąt pięć szesnaście łamane dziewiętnaście V, model jeszcze Tornado trzy, szesnaście ton, dziewiętnaście metrów sześciennych. Piękna maszyna, w standardzie wyposażona w zaczep amortyzowany hydraulicznie, zaczep kulowy z naciskiem dyszla trzy tony, naciągi na śrubę szesnastkę, piękne szerokie ogumienie siedemset dziesięć na siedemdziesiąt na trzydzieści osiem. Fajna sprawa, jak się popsuje w traktorze, można sobie założyć. No i to, co nas wyróżnia, adapter o szerokości dwa dwadzieścia dwa, średnica wirnika dwieście dziewiętnaście milimetrów. W tym przypadku przy tej ładowności sześć zwoi na wirnik, zasuwa skrzyni ładunkowej, łańcuch szesnastka, gęsto umieszczone belki, bardzo dobry stół wygarniający, do wapna, do kurzaka, do każdego rodzaju materiału, wychylne łopatki. Niektórzy nas za to ganią, niektórzy się z tego śmieją. Joskin robi to od kilkudziesięciu lat i jakby to było złe, to by tego nie robił. Także jest to marka, która takie rozrzutniki robi od trzydziestu lat. Tam jest otworek, żeby się woda nie zbierała. Tu nam wszystko wygarnie, to tylko spadnie na, na stół. Podłoga oczywiście napędzana hydraulicznie. Przy tym rozmiarze ogumienia ogromny prześwit. Dzięki temu będzie można ładnie zadbać o konserwację, jak również dobrze umyć. Bardzo fajna maszyna. Pozdrawiam, zapraszam do kontaktu.